Taniec, taki obrazek, to widzieliśmy w Meksyku. Nawet nie mają teraz sił się cieszyć. Ja już nic nie mówię. Popatrzcie, oto oni i Wagner, prawdziwy szarlatan, który powiedział, interesuje mnie tylko złoto. Grupa Polonusów próbuje przedrzeć się przez bariery, zatrzymywana.
Zobaczą Państwo, co za chwilę się będzie działo, jeżeli piłka będzie dla Polaków. Uwaga, meczbol, to niewiarygodne.
Doktor Kiedzioch potężnego 100-kilowego Wójtowicza nosi po boisku.
Czernyszow, out, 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 nie było bloku.
Może dostać przepukliny, tam leży.
W miesiącu lutym tego roku wybrałem się z menedżerem Andrzejem Grzybem do Moskwy, gdzie podpisaliśmy stosowne porozumienie, które zaowocowało tym, że dzisiaj w Miliczu będziemy oglądać powtórkę z Montrealu.
Pomysł podobał się od samego początku, natomiast trudno było czasami rozmawiać z poszczególnymi zawodnikami i argumentować jakby zasadność ich przyjazdu, dlatego że spotkałem się z takimi stwierdzeniami, że to nie jest nasze święto, to nie jest święto Rosji, ponieważ my przegraliśmy finał. W związku z tym trzeba było w odpowiedni sposób uargumentować, że tak naprawdę chodzi o powtórzenie czegoś wspaniałego, co w siatkówce miało miejsce w historii siatkówki i taką argumentację Rosjanie przyjęli.
Я думаю, что это как бы полуигра, полусерьезно, полушутка, потому что возраст уже не позволяет показать ту игру, которая была 30 лет назад, но встретиться, пообщаться, всегда были дружеские, хорошие отношения.
Dzisiejszy mecz to po części poważna gra, a po części jednak zabawa. Wiek już nie pozwala na pokazanie swoich prawdziwych umiejętności. Przecież minęło już 30 lat. Między nami zawsze były przyjacielskie stosunki, dlatego dziś głównie spotykamy się i wspominamy stare czasy.
Поэтому сейчас это как и воспоминание, и на будущее.
Jest nas chyba 8 czy 9 i wszyscy chcą być libero, także każdy tam chce do siatki tylko dojść i być zmieniony przez atakującego. <laughs> Tu nie ma chętnych na to.
Przyjechaliśmy do dobrych przyjaciół. Nie ma mowy o żadnym rewanżu. Polacy byli i są naszymi dobrymi przyjaciółmi.
Siatkówka to jest sport dla zdrowych ludzi, a tutaj tak naprawdę zdrowych to jest mało w tej drużynie i naszej, i rosyjskiej. Ja myślę, że jest bardzo ważne, żebyśmy pokazali, że jeszcze potrafimy chodzić i odbijać piłkę.
Dzisiaj będzie najważniejsze, wczoraj już było bardzo ważne, <laughs> a dzisiaj będziemy to kontynuować. No, bardzo sympatyczne spotkanie.
A co wczoraj było bardzo ważne?
No wczoraj do 3 rano wspominaliśmy i nie było to suche spotkanie.
Oczywiście, chcemy kulturalnie posiedzieć, odpocząć.
Bawimy się, ale walczymy o zwycięstwo. Tak jak przed laty.
No słabiutko, no pierwszy set!